May I take your order?
Witajcie kochani na moim kanale, ja nazywam się Daria Bhagavati i zapraszam Was na dzisiejsze czytanie właśnie dla Ciebie. Mm, dzisiaj zrobimy sobie pick a card, takie bardzo popularne. Wybierz kartę. I teraz przyjrzyjcie się. Mamy trzy grupy kart. To jest ta sama talia, żeby nie było confused. I mamy trzy zwierzątka. Wiewiórka, jeżyk i sowa. I teraz poczuj. Daj sobie chwilę. Poddychaj. Mam nadzieję, że masz już ze sobą jakąś herbatkę albo kawkę. <laughs> Wdech, wydech. I zaczynamy. Dziewiątka monet. Grupa pierwsza. Dziewiątka monet. Kochani, dziewiątka monet to karta, która mówi mm, o tym, że mamy teraz taki czas, kiedy chcemy zająć się sobą, upiększaniem, mm, takim odpoczynkiem. Oczywiście jest to taki czas, kiedy pielęgnujemy nasze ciało, mm, kiedy chodzimy na spacery, wysypiamy się. Jest to taka rada, aby to sobie dać. Tutaj mamy piękną kobietę w ogrodzie, która spaceruje. Tutaj mamy nawet jakiegoś pawia. Zobaczcie, a ja mam taką, <laughs> taki kubeczek z pawiem. <laughs> Przypadek. <laughs> To chyba dla mnie ta karta dzisiaj. <laughs> I ta kobieta, ona ma właśnie taki dobry czas, jest piękna pogoda, ona spaceruje, odpoczywa. Ona nie narzeka, prawda? Ma biżuterię, piękną suknię, jest zadbana, ma pieniążki. I tutaj możemy skupić się właśnie na tym, żeby docenić, ile mamy, żeby nie tylko patrzeć, ile jeszcze musimy, wiecie, zaoszczędzić, odłożyć, bla, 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 tylko zobaczyć na to, że tak naprawdę otacza nas piękno, otacza nas dostatek, że zawsze jesteśmy w dobrym punkcie w swoim życiu, że wszystko układa się tak naprawdę na naszą korzyść. To, co jeszcze płynie mi z tej karty, wiecie, czasami my tak sobie myślimy, że o, nie mamy pieniędzy na to, nie mamy pieniędzy na tamto, ale taki, taka porada, ktoś kiedyś właśnie gdzieś widziałam, czy usłyszałam, to bardzo mi się spodobało. Popatrz dookoła siebie i zobacz właśnie, że masz jakiś, nie wiem, łańcuszek, tak? Jakieś, jakąś biżuterię. I ona ileś tam kosztowała, prawda? Ileś pieniędzy na to musiałeś, musiałaś przeznaczyć. Masz, e, nie wiem, ubranie, które ileś tam kosztowało, buty, e, jakieś naczynia, cokolwiek, tak? To, co cię otacza. Telefon, wiecie, my nie zwracamy na takie rzeczy uwagi, tak? Masz łóżko, masz dom, wiesz, wiesz o co chodzi, masz co jeść, co dzisiaj jadłeś na śniadanie, może to było coś pysznego. E, wiesz, taka prosta rzecz, jak możesz sobie właśnie zrobić herbatę w swoim ulubionym kubku, coś, co może się wydawać banalne, ale jak doceniamy takie rzeczy, to tego więcej do nas płynie, więc doceniamy to otoczenie. Dobrze, kochani, to było dla grupy pierwszej, dla wiewiórek. <laughs> Teraz zobaczymy, co jeżyki. <laughs> Pustelnik. Cudna karta. Oczywiście tamta też była cudna, ale kochani, pustelnik, wiecie, to jest taka informacja dla Was na ten nadchodzący czas. Wejdź w siebie, daj sobie czas. To jest czas tylko dla Ciebie. To jest taka karta, która mówi troszkę o izolacji od innych ludzi. Czasami mówi, nawet czasami nie jest to fizyczne, tylko bardziej może to być, wiecie, takie wejście w siebie, zobaczenie sobie, czego ja potrzebuję, poszukanie tej swojej własnej mądrości, skupienie się na swoim wnętrzu. Tutaj na tej karcie mamy dojrzałego bardzo <laughs> mężczyznę. Zobaczcie, mądrego. Okulary, jakiś tutaj ptaszek, czyli połączenie z naturą. Siedzi mu na ramieniu. Mamy mnóstwo książek. E, tutaj gdzieś jest nawet czaszka z tyłu na półce. To też jest symbol, wiecie, przemijania. Noc. E, ja nie wiem jak wy, ale nie wiem, ja uwielbiam czytać nocą. To jest coś fantastycznego. W dzień super, ale w nocy mm, to jest ta magia. Zobaczcie, on ma y, tutaj świecę, gdzie niesie światło, tak? To nie jest tak, że ta noc go przytłacza. On ma, e, ma to światło, ma światło wiedzy, ma swoje własne światło, tak? To jest bardzo mm, takie ważne w tej karcie. Jest sam, ale nie jest mu źle. Widzicie, że otacza go tak naprawdę przyjazne otoczenie. To jest dla niego dobre miejsce. On się tutaj dobrze czuje. To jest czas dla niego. I zobaczcie, to jest właśnie to. To jest czas dla ciebie, to jest czas dla was, to jest czas na ukojenie, na pogłębienie swojej wiedzy, swojej prawdy, poszukanie tego w sobie.
Bycie tu i teraz. Wiecie, ja uwielbiam taki moment, kiedy mogę po prostu poczytać, zagłębić się bardziej w wiedzę o tarocie, w duchowości, pomedytować. Czasami jest to, wiecie, patrzenie przez okno, nie wiem, ktoś tam w drugim pokoju ogląda telewizję, a ty się zagapisz, bo jest tak pięknie na dworze. To są takie momenty czasami, a czasami dni, czasami lata. Nigdy nie wiemy, ile to potrwa. Ale tutaj mówimy raczej o nadchodzącym czasie, o, o, tych, o tym przyszłym tygodniu, kilku dniach. Mm, ale poczuj, ile to dla Ciebie będzie trwało, bo może to być godzina, może to być spacer, może to być, nie wiem, właśnie zobaczenie czasami nawet filmu, bo te książki to, wiecie, kiedyś symbolizowały tę, tą mądrość i tak dalej, i tak jest dzisiaj. Natomiast w dzisiejszych czasach ten film czasami, który my zobaczymy, to jest nasza taka książka trochę. Wiecie, o czym mówię. Nie mówię, że zastępuje czytanie, nie o to mi chodzi kompletnie. To nie tędy droga. Tylko że są takie perełki, są takie mądre filmy, które czasami coś nam przenoszą nas po prostu w ten wewnętrzny świat, pomagają nam. E, kochani, kochane jeżyki, zobaczcie, mm, nawet tak, ja tak przypadkowo dosyć rozłożyłam te, mm, wydawało mi się, że przypadkowo rozłożyłam kamienie, ale widzę, że ametyst przy jeżykach to chyba nie był przypadek. Mm, a wierzcie mi, że to nie jest ustawka, tylko po prostu wyciągam karty po kolei, jak leci, nie, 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 nie robiłam tego sobie wcześniej, nie ustawiałam. Ametyst to jest też, wiecie, takie wejście do wewnątrz, prawda? To jest takie... Mm, nawet jak patrzymy na ten kolor fioletowy, on jest taki niesamowity. Hmm? Um, zostawiam Was z tym. To jest Wasz czas. Waszej mądrości, Waszej prawdy, tego oddechu do wewnątrz. I witamy serdecznie sówki. <laughs> Co dla Was? Mm. <laughs> Dla Was, kochane sówki, dwójka pucharów. Piękna karta, która mówi o miłości. I ta karta będzie mówiła nam o tym, że nadchodzi dla Was czas, kiedy Wy pielęgnujecie to bycie razem. Widzicie, tutaj mamy nawet dosyć Takie dwa gołąbeczki, <laughs> parę, dwa puchary. To nie chodzi o to, żeby od razu, wiecie, to wino pić. <laughs> Nie do końca o to tutaj chodzi. Choć oczywiście, jeśli ktoś ma ochotę, to dlaczego nie? We dwoje oczywiście, wiecie, o co mi chodzi, o te puchary. <laughs> Puchary tutaj są, yy, symbolizują naszą duchowość, symbolizują nasze emocje, nasze uczucia, nasze wnętrze. I tutaj, drogie sówki, macie mm, ten taki moment, kiedy skupiacie się na tej drugiej osobie, z którą jesteście, po prostu. Jeżeli jesteście w związku, to romantyczne chwile, bycie we dwoje, ten czas właśnie, żeby popatrzeć w oczy tej ukochanej osobie, może dać troszkę od siebie, nie myśleć tylko, wiecie, ja, ale pomyśleć my. Właśnie to jest wskazówka dla Was na ten moment, drogie sówki. My. Bo budujemy razem, budujemy we dwoje. Zobaczcie, oni są pięknie ubrani, więc być może jest to po prostu takie przesłanie. Idźcie na randkę. <laughs> Weź swoją żonę, weź swojego męża i idźcie na randkę. Jeśli nie jesteś w związku, być może jest to przesłanie, że coś do Ciebie idzie, coś pięknego. Puchary to naprawdę piękna energia. Jeśli popatrzymy sobie na pracę, to może oznaczać również bardzo dobrą współpracę, bo dwójka pucharów może oznaczać dobrą współpracę, ale bardziej skłaniałabym się do tego, że jest to karta uczuciowa, jest to karta dotycząca naszych uczuć, tego, co do nas idzie pięknego w energii miłości. Dobrze, kochani, może odwrócimy sobie te wszystkie karty, żeby jeszcze na koniec podsumować. Zobaczcie, piękne czytanie dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę cudownego czasu, weekendu, dnia, nocy, kiedykolwiek to oglądasz. I wszystkiego dobrego. Buziaki. Pa, pa!